Jak na Juwenaliach kiedyś miałem takie bardzo fajne doświadczenie. Siedzieliśmy na trawce sobie przy auli, w takim świetle, niedaleko obok były Jezualia, czyli po prostu scena taka chrześcijańska, sobie metale tańczyły z księżami i dobrą muzę grali. I tam w sumie było pięknie oświetlone miejsce, widok na uniwersytet, widok na akademiki, ludzie przechodzący i wszyscy tacy szczęśliwi, właśnie bawiący się, uśmiechnięci i tak dalej. Poszedłem się przejść z moją ówczesną dziewczyną naokoło tak zwanego basenu na UMK i zobaczyłem, jak pod biblioteką tam było ciemno, jakby tam światła zbytnio nie sięgały, tylko jakieś półświatła gdzieś tam odbijające się z różnych miejsc. I tam było mnóstwo takich punków, metali, którzy po prostu dresów też między innymi takich mocno mrocznych typów i typiar. <laughs> W sensie, nie mówię, że jakkolwiek złych czy coś, ale wyglądali na takich po prostu ponurych, nieuśmiechniętych, z ciemnymi makijażami, z ciemno pofarbowanymi włosami, z dzikimi fryzurami, w skórach, właśnie w ciężkich butach, i z papierosami, z alkoholem. Oczywiście nie mówię, że tam tego nie było, ale jednak atmosfera, jaką tam poczułem, była tak przygnębiająca w porównaniu do tamtej i bawiło mnie pod tym względem to z tego powodu, że tam w świetle widziałem tych uśmiechniętych ludzi bawiących się przy muzyce i tak dalej, a tu w tym mroku stali ci wszyscy zdepreszeni i po prostu mroczni ludzie. <laughs> To było bardzo ciekawe doświadczenie, jak po prostu nasze własne wybory środowiska tak naprawdę stawiają nas, albo nie stawiają nas, raczej robią z nas pewne osoby, albo osoby pewnego typu, rodzaju. Jest to dla mnie do dziś bardzo zastanawiające. Wiecie, daje to refleksję do tego w takim razie, w czym ty się stawiasz, w czym ja się stawiam, tak? W jakim środowisku, czym ja się przez to staję. To jest dla mnie rozkmina też na później i dla was na teraz lub później. W każdym bądź razie było to fajne doświadczenie, no bo te wszystkie wizuale i myśli do tego przychodzące, bo <laughs> te wszystkie, wiecie, trip symulatory, że idziesz gdzieś tam przez sklep czy coś, nagle te wszystkie dzikie wizuale w różnym stopniu można sobie ustawić i się pokazują, to jest jedno, ale tripując nie macie tylko aspektów wizualnych dostępnych, też macie dźwiękowe i do tego wszystkie te myśli, nieskończone fale myśli, które do was przychodzą.
od których nie da się uciec, po prostu są nieprzewidywalne i nieskończone. Więc tego się nie da podrobić, tego się nie da pokazać na nagraniu. <clears throat> A jest to jakby kluczowy aspekt tego całego doświadczenia. I pamiętam, jak wziąłem białą kartkę papieru, żeby coś narysować i miałem tak, dosłownie wizuale były tak mocne, że wiecie, biały kolor to jest połączenie wszystkich innych barw. Więc ja patrzyłem na to, dlatego pryzmat, jak białe światło rozprasza, to się tęcza robi. I ja patrząc na tą białą kartkę papieru, dosłownie, wiecie, papier nie jest idealnie płaski. Jak się przyjrzycie, to on ma takie, no jest z takiej pulpy zrobiony. Więc dosłownie wszystkie jakby brzeżki, wyrywki, różnice w tej kartce, w tych właśnie brzeżkach, powiedzmy, no po prostu w papierze, tak, wszystkie wyrwy i pagórki, wszystkie to, które mają pewnie jakiś absurdalny mikrometr, na nich wszystkich tęcza się pojawiała, więc dosłownie fraktale na całej kartce papieru tęczy się pojawiały. Ja mówię takie, Boże, to jest biała kartka papieru, ja dosłownie, ja nie muszę tu nic robić, ponieważ biała kartka papieru to są dosłownie wszystkie możliwe obrazy, jakie mogły tu być ever. I jak zrobiłem po prostu tak po chwili z nudów bym powiedział, chociaż było to cały czas niesamowicie ekscytujące, to po prostu zrobiłem kreskę, zacząłem coś mazać po tym i sobie uświadomiłem, teraz już to ma jakiś wzór, teraz już powiedzmy to jest zupełnie co innego, teraz pula rzeczy, które mogą być z tego zrobione, jest zupełnie nowa. Ktoś by powiedział, że jest ograniczona i tak dalej, ale takie, ja tak na to nie patrzyłem, po prostu spojrzałem na to jak nie teraz na białą kartkę papieru, na której wszystko, co może być namalowane jest, tylko teraz spojrzałem na to jak powiedzmy wszystko, co może być na kartce papieru, która ma ten wzór na sobie, tu jest. I teraz takie wow, czyli dosłownie rysowanie, malowanie jest tylko odkrywaniem pewnego wzoru, który jest już gdzieś tam w tym płótnie ukryty, czy na tej kartce papieru ukryty. I to mówił Boże, Michelangelo, kto to taki rzeźbiarz wyjebany, jakiś słynny rzeźbiarz w historii, powiedział właśnie, że on z marmuru po prostu, on już widzi rzeźbę w tym całym bloku. Tak, masz wielką cegłę marmuru i on powiedział, że on widzi tą rzeźbę jeszcze zanim on dotknie młotka w ogóle. I później tylko po prostu odkrywa ją z tego kamienia. I to jest właśnie to, co ja zobaczyłem tam. Zrozumiałem to, tak? Geniusza sztuki jakiegoś, którego teraz nie pamiętam imienia, nazwiska, ale to nie ma znaczenia, tak? Wszystko na chwałę Boga.
Zrozumiałem tą mądrość, jaką jest, że po prostu z tych materiałów na świecie możesz odkryć niesamowite, piękne rzeczy, nawet jeżeli nie wiesz dokładnie, co tam jest. Możesz wiedzieć dokładnie, czego szukasz, ale nawet możesz nie wiedzieć kompletnie, co tam jest i nadal wyciągnąć jakąś piękną rzeźbę, piękny malunek z tego wszystkiego. I to było tylko, wiecie, patrzenie na białą kartkę papieru. <laughs> Mieliśmy się do tego zoo zbierać, ale jeszcze nie mogłem po prostu się ogarnąć. I słuchajcie, napisałem na kartce markerem wielkim, takie, proszę ścisz to. <laughs> I przykleiłem to do miotły. I chciałem po prostu, wyszedłem z tą miotłą na balkon, żeby zapukać w okno do typa i mu to pokazać, <laughs> żeby ściszył muzę. Ale wychodząc na balkon, usłyszałem po prostu głos taki, co ta pani powiedziała? Takie, że no ale głośno jest. Ja takie, no właśnie mówię, chciałem coś z tym zrobić. I tak odpowiedziałem jej, ale kompletnie nieświadomy, bo to był jakby dialog w mojej głowie i ja dopiero po sekundzie się szczaiłem takie, Piotrek, ty nie gadasz ze sobą. <laughs> I się spojrzałem w lewo i po mojej lewej, dosłownie powiem wam pół metra do metra dalej, ponieważ mieliśmy obok siebie balkony, stoi starsza pani, nie wiem, z 70 lat, z tak wielkimi pinglami po prostu, wygląda jak gogle takie, wiecie, z lat 70. do samolotu, czy 60., z szkłami grubości dna od kieliszka, jak stępień dosłownie. Miała ogromne oczy w tych pinglach. Boże, wiecie, ja tripuję i widzę te jej wielkie anime oczy. <laughs> To... Tak było ciężko mi zachować powagę. I ona do mnie mówi, a wy nie macie jakichś słoików? I ja tak patrzę się na tę twarz po prostu jak balon pęczniącą. I mówię takie słucham? I ona takie, no bo wy studenciaki pewnie jesteście, nie macie jakichś słoików pustych, bo my robimy przetwory, dżemy i już mi się skończyły, nie mam w co pakować. A ja takie, tak, chyba mamy. I kompletnie już zignorowałem, zojebałem tego typa z tą muzyką i idę do domu i krzyczę do mojej dziewczyny wtedy takie, ej, mamy jakieś słoiki puste? Ona takie, what the fuck, ona wie, że ja tripuję, <laughs> więc ma takie, what the fuck, co ty kurwa gadasz, jakie słoiki? <laughs> A ja mówię, bo pani obok na balkonie się zapytała, czy mamy jakieś słoiki. Ona takie, że no, że chyba tak. I zapakowała mi do reklamówki parę. Ja wróciłem na balkon, już tej pani nie było. Postawiłem jej tą reklamówkę na balkonie i żeby nie zapomnieć wam tego później powiedzieć, bo w sumie to się działo jak już dużo później wieczorem wróciliśmy do domu.
Ale postawiłem jej te słoiki i później jak wróciliśmy późno do domu, to na balkonie u nas stały 2 czy 3 słoiki właśnie z ich dżemem i był pyszny. Ja nie jem dżemów ogólnie, ale był pyszny, Boże, był cudowny naprawdę. Więc worth it, pomagajcie ludziom.